Cześć, siemanko. Dzisiejszy kolejny poradnik będzie miał na celu odpowiedzenie na pytanie, jakiej grubości blaszki najlepiej używać do fotografii otworkowej czy solarygrafii, bo to jest to samo. Kilka odcinków wcześniej poruszyłem temat, jak precyzyjnie wykonać otworek. No i mówiłem, że można to zrobić igłą, wiertłem, laserem. Są różne sposoby, aby wykonać precyzyjnie otworek, ale nie wspomniałem o jednej bardzo istotnej, a nawet najistotniejszej rzeczy, w czym należy taki otworek wykonać. Po co w ogóle zwracać uwagę na materiał, w którym należy wykonać otworek? Ponieważ te materiały, z którego można wykonać otworki, mogą być wykonane na przykład z metalu, a puszka solarygraficzna jest wystawiana na długi okres czasu na warunki atmosferyczne, więc metal może zardzewieć i dziurka nam może zardzewieć. Ja pamiętam, raz zrobiłem puszkę po jakimś tam napoju, drinku i okazało się, nie sprawdziłem tego, i okazało się, że ona była metalowa, a ja myślałem, że wszystkie puszki, które są produkowane, one są aluminiowe. No i zrobiłem ten otworek w tej puszce i po pół roku puszka, a raczej ten otwór prawie zaszedł rdzą i prawie nie było prześwitu. Dlatego ważne jest, jaki materiał użyjemy do stworzenia naszych blaszek. Większość solarografistów używa właśnie aluminiowych blaszek, po prostu puszki po napojach wycinają kwadraciki, a następnie w nich wywiercają lub nakuwają otworki. To jest bardzo dobre rozwiązanie, ale są lepsze. Na przykład lepszym rozwiązaniem byłoby zastosowanie folii nierdzewnej. Jak sama nazwa mówi, folia nierdzewna nie rdzewieje. Teoretycznie nie rdzewieje. A dlaczego lepszym rozwiązaniem jest folia nierdzewna niż aluminium? Ponieważ aluminium z czasem się utlenia, czyli inaczej, no tak delikatnie też koroduje jak metal, coś takiego. Tylko ten aluminium potrzebuje więcej czasu na utlenianie niż metal na rdzewienie, ale przy długich ekspozycjach nasza dziurka zrobiona w blaszce aluminiowej może faktycznie się pogorszyć. Dlatego najlepiej stosować moim zdaniem blaszki z folii nierdzewnej lub blaszki miedziane. Miedziane też mają wadę, bo miedź się nie dzieje, ale dziurka nam się raczej nie powinna zepsuć. I teraz jaką grubość użyć takiej blaszki? Dlaczego grubość ma znaczenie? Po moich testach i przeprowadzonych różnych próbach okazuje się, że najlepszą grubość blaszki jest 0,05 mm. Jeszcze dla porównania powiem Wam, że puszka po napoju, aluminiowa puszka po napoju ma grubość około, są różne puszki, około od 0,1 mm do 0,15 mm.
A ja używam blaszkę z folii nierdzewnej o grubości 0,05 mm, czyli tak jakby dwa razy cieńsza niż puszka po napoju. Świetnie to, o czym mówię, zilustruje Wam ten test, który przeprowadziłem już chyba z 2 lata temu. I polegał on na tym, że stworzyłem trzy jednakowe puszki, ale zamontowałem trzy różne blaszki. Pierwsza była z blaszką 1 mm, grubości 1 mm. Druga blaszka była grubości 0,1 mm, czyli 10 razy cieńsza. I trzecia blaszka była grubości 0,02 mm, czyli 5 razy jeszcze cieńsza od dwójki. Efekty prezentują się tak. Wielkość otworków wszędzie była identyczna. Tam, gdzie był grubość 1 mm, widzicie, wyszła, jakbyście patrzyli przez jakiś Judasz. Takie wyszło koło, gdzie zupełnie nic nie widać, bo po prostu jest tak duża winieta. Ten obraz, żeby się przecisnąć przez tak grubą, o to jest ta gruba moja blaszka, to on tworzył taki właśnie jakby lejek i nie mógł się przycisnąć przez ten otwór. Im blaszka cieńsza, tym ta winieta widać na zdjęciach jest mniejsza. Tu na przykład mamy blaszkę 0,02 mm, te winiety już prawie praktycznie tutaj nie ma. Tu po prostu obraz się kończył rzutować. Nie ma winiety prawie. I jak widać na tych fotografiach, ostrość również się poprawia. Im blaszka cieńsza, tym ostrość zdjęcia lepsza. Więc to są główne zalety stosowania cienkich blaszek do fotografowania kamerą otworkową. Im cieńsza, tym lepsza. Ale jest kolejna sprawa, nie popadałbym w skrajność, czyli nie montowałbym, bo najcieńsza blaszka, jaką można zamontować, jest to po prostu folia aluminiowa spożywcza. I wiem, że niektórzy solarigrafiści używają takiej folii aluminiowej do wykonywania blaszek i tam robią otworki. Wada jest pierwsza taka, że taka cieniutka folia jest bardzo podatna na reagowanie na wiatr, na zmianę ciśnienia. Ona będzie po prostu się pod wpływem tych warunków przemieszczać, delikatnie przemieszczać, co spowoduje, że obraz może być nieostry. Kolejna wada jest taka, że zrobiąc taką dziurkę w takiej folii nierdzewnej, no ciężko to wyszlifować, bo wiadomo, z drugiej strony powstanie zadzior. I ciężko to będzie wyszlifować, żeby tej folii nie porwać. Więc ja widzę same minusy stosowania takiej folii cieniutkiej. Warto stosować coś pośredniego, czyli nie bardzo cienkie, ale nie też za grube. Ja robiłem takie różne testy, próby i okazuje się, że materiał grubości 0,04-0,5 mm jest najbardziej optymalnym materiałem, ponieważ on nie zachowuje jak się folia aluminiowa, nie jest taki giętki, nie jest elastyczny, jest dość sztywny. A na koniec ciekawostka, sam twórca solarigrafii, pan Calvin Diego Lopez, na grupie Solarigrafia napisał, że najlepszym materiałem na stworzenie blaszki z otworkiem jest co?
Złoto. Także nie wiem, czy ktoś już taką blaszkę ze złota wykonał i wykonał nią zdjęcie, nie mam pojęcia. Jeżeli Wam ktoś powiedział na początku drogi solarograficznej, że najlepiej wziąć puszkę i zrobić nią dziurkę, bo to jest bardzo prosta i tania technika fotograficzna, to ja Wam teraz mówię, że najlepiej robić w złocie. <laughs> Ale oczywiście to jest żart. Ja stosuję blaszki nierdzewne i takie Wam polecam. Blaszki aluminiowe też są spoko. Róbcie jak lubicie, jak uważacie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się do czegoś przyda i wyjaśnił niektóre kwestie. Na razie, siema!